Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hide and Seeka. No i jeszcze jestem bez Verteza, bo to gdzieś tak nagrywamy sobie ten mały taki zapasik po prostu, żeby mieć no, podczas wyjazdu I M, te sprawy, różne takie rzeczy. Tak naprawdę w sumie jak oglądacie ten odcinek, to tak naprawdę chyba jesteśmy na I M-ie albo po I M-ie, tak więc no, to nie wiem tak naprawdę. Dobra, sprawdźmy, czym ja mogę się tutaj stać, bo tak naprawdę nie wiem, jestem na razie craftingiem. Eee, są tu jakieś doniczki? Są doniczki, dobra. Ja muszę stąd spierdzielać. Ewentualnie będę kurczakiem może? Nie, będę doniczką. Doniczka to jest jednak to kurde, wpadłem do wody i mnie kurde bije woda, nie? To bym się nie spodziewał. Dobra, zaraz wypuszczą tych. Dobra, już wypuścili. Spróbujmy gdzieś tutaj wbić na jakieś... na jakieś drzewo. Ja wiem, że oni tutaj często na drzewa gdzieś wbijają, ale spróbujmy mimo wszystko. Kurde, czy ja tu się wbiję? Nigdzie się tu nie wbiję. Oh shit. Dobra, spróbujmy. Aj, nie, to tylko mi daje szybkość. Zarąbiste miejsce po prostu się schowałem. Dobra, się schowam może tak tutaj. Nie jestem do końca widoczny, to tylko ewentualnie jak ktoś przyjdzie tutaj w ten, ale gdzieś tam tutaj stąd nie jestem widoczny, no i raczej nie powinni mnie... Ale bezsensowna kryjówka, nie? Dzisiaj, dzisiaj się nie popisałem kryjówką, nie? Okej. Ewentualnie walić się tam będę chował, kurde. Po co ja mam się chować w ogóle? Co tak przejdę tędy. Przejdę se tędy. Tu ktoś się schował. Przejdę se tędy. Może tu se przyjdę. Kuźwa. <laughs> Doniczka w rogu mapy. Proszę bardzo, zobaczymy, czy, czy ktoś mnie znajdzie. Nie? To z radarem ewentualnie by mnie znalazł, ty, ale takiej kryjówki jeszcze nigdy nie robiłem. Zobaczymy. Miałknę se. Puszczę se fajerwerka. Okej. No i zobaczymy. W razie czego nawet nie mam gdzie uciekać zbytnio, bo muszę po prostu gdzieś przed siebie pruć. Ale zobaczymy. No powiem wam, taka mm, naprawdę nietypowa kryjówka, jeżeli chodzi o mnie, bo ja się zbytnio gdzieś tam chowam w jakimś domku, czy na dachu, czy coś, no ale pomyślałem sobie, e, kurde, chciałem się schować na drzewie, ale jakoś nie mogę zbytnio tam wskakiwać na te drzewa. Musiałbym gdzieś z poziomu domku, tam w, dom, w domku jak się wejdzie, to z poziomu tego domku można bić wtedy się fajnie na drzewko i tam ewentualnie trzeba mieć małego skilla parkurowego, żeby się gdzieś tam wbić. Ewentualnie ze strzały można też zdjąć. Ale zobaczymy, powiedzmy oni gdzieś tutaj kurde buszują cały czas dookoła, ale to jest wszystko obok tej wioski. Tutaj po prostu typowo ludzi nie ma. Zobaczymy, jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się yy, wygrać. Ja oczywiście tutaj nie będę miauczał czy puszczał fajerwerek, bo ja, ja im utrudnię zadanie, tak? Ja im nie będę kurde jakoś pomagał strasznie. Nie jestem typem samobójcy, kurde, że sobie będę używał fajerwerków i wszystkiego innego, bo naprawdę tutaj można by mnie łatwo znaleźć, tak?
Bo jednak jestem widoczny, tak? Jestem bardzo widoczny w miejscu, tyle że jestem tutaj zasłonięty przez te różne rzeczy i normalnie tylko z poziomu tutaj tych, z tych poziomów, albo gdzieś tam ewentualnie z dachu można by było mnie dostrzec. A tak raczej mało prawdopodobne, szczerze mówiąc. No i z radarem ewentualnie, jak ktoś będzie biegał. Pięciu hidersów już zostało, bardzo szybko ich tak wymietli. Trzy minuty jeszcze ponad. Szczerze mówiąc, jeżeli jakimś cudem by mnie nie znaleźli, by wygrał, no to by był dosyć ciekawy odcinek, bo jeszcze chyba nigdy mi się do końca tak rundy nie udało samemu zostać. Kiedyś mi się chyba udało... O, tam radar chyba poleciał. Kiedyś mi się nie udało z kilkoma osobami po prostu wygrać, bo to ludzie nie ogarnęli po prostu ci, te huntery. Ale zobaczymy, tam wysadzają wszystko T N T, tam gościu lata i macha. Dobra. Obserwujemy, no obserwujemy. Jeszcze pięciu hidersów zostało, trzy minuty. U. Ciasto, yy, troszkę mi tu psujesz, że tak powiem, moją kryjówkę, tak? Jeżeli zginę, to pewnie przez to ciasto. Patrz, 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 patrz. No i zarąbiście. Zepsuł mi moją kryjówkę. Zepsuł mi, Jezu, co za głupie ci-, no ja pierdzielę, za gówno. Przecież ja bym to jeszcze się chował tam. Przecież tamten gościu, y, to, to ciasto, kurde, śledził, nie? No już takie biegające ciasto, no to chyba wzbudza jakieś... No nie cofaj. Kuźwa, sprintować nigdy nie mogę, ja pierdzielę, ty. What a bullshit. Co mnie cofasz, halo? Zasięg mam niby pełny, a jakoś, kurde, tego nieraz nie widzę, nie? Dobra, zobaczymy. Jeszcze jeden hider został. No kurde i, i prawdopodobnie bardzo szybko tam yy, zmietli tak naprawdę ich wszystkich. No i zostałbym sam. Zostałbym sam i no mówię wam poważnie, że nikt by mnie tu nie znalazł. Patrzcie, czekaj, gdzie, gdzie to było? To było gdzieś... Było gdzieś, to nie było tutaj. Tak? To tutaj było? Nie, to nie było tutaj. Nie, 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 to było gdzieś tutaj, czekajcie. No i dobra, a dobra, wygraliśmy, okej. To było gdzieś tutaj, no patrzcie. Tutaj nie dało się praktycznie znaleźć, patrz. No nie widać. Nie ma, nie ma opcji, po prostu to jest jedna z najlepszych kamp, tylko po prostu akurat musiało mi, kurde, yy, cholerne ciacho przyjść, no kurde, i mi, i mi zepsuł całą moją kryjówkę. No dzięki wielkie, yy, nie pozdrawiam cię, nawet nie widziałem twojego niku, szkoda. Ale będę miał na nagraniu, to sobie zobaczę, kuźwa, nie? Dziad jeden, no. Normalnie mógłbym się założyć, że, że, że byłbym albo, albo po prostu byłbym zabity na końcu, może by mnie znaleźli ewentualnie, albo bym wygrał, naprawdę, bo to była dosyć dobra kampa, niby na wierzchu, a jak to się mówi, wiecie, najciemniej pod latarnią, nie? Także taka runda udana i nieudana. No, ja wiedziałem, że jak w momencie jak przyjdzie to ciacho, to on, on chyba od kogoś uciekał tak naprawdę, bo on tak jakoś się chciał tam schować, tak w rogu i nagle potem gdzieś wyszedł, no i momentalnie zaraz y, ktoś tam go namierzył, także i to nie był radar, więc naprawdę musiał być bardzo widoczny. No i zaczął go bić, no i mnie zaczął bić, tak? Bo on jeszcze chciał uciekać, jeszcze chciał uciekać do mnie, tak? I w tym momencie, kurde, po prostu nie wiem. Zamiast uciekać gdzieś w drugą stronę, faktycznie jeszcze spróbować, żebyśmy wygrali, to nie, podszedł pode mnie, bij nas obu, bij nas obu. No, tak więc y, trudno się mówi.
Weźmy sobie oczywiście, ja lubię doniczki brać, bo doniczki są ok. Okej, no i teraz lecimy sobie w takim razie, w sumie czekajcie, ja ostatnio tutaj byłem, tylko wtedy były takie te nieogary, to może teraz spróbujmy jeszcze raz sobie tutaj wbić. Czyli nie będziemy tutaj tym solidnym blokiem, ale spróbujmy. Spróbujmy. Bo ostatnio jak tutaj grałem, to jednak, to jednak były takie nieogary, że po prostu to jakoś zbytnio nie wyszło wszystko. I po prostu no, no, no nie ogarniali, tak? Tak praktycznie żadnego, żadnego hidersa gdzieś tam nie zabijali, tylko przenosili do hunterów po prostu, bo było ich za mało i nie ogarniali w ogóle, jak się szuka chyba. Bo na tyle hidersów, no to nawet ja bez radaru podejrzewam, że kogoś bym w końcu znalazł, a oni przez całą rundę nikogo nie mogli znaleźć. Zresztą mieliście odcinek, to możecie sobie zobaczyć. O Jezu, jak mi się odbija. Se zamiałczę. Bo czemu by nie? Zawsze kuźwa zero dwadzieścia pięć gemsa będę miał. Hehe. Dobra, teraz obserwujmy, czy nie mamy jakiegoś tutaj, prawda, przeciwnika. Miał, miał, miał. Jeszcze se miałknę. Tam jeszcze latają, dobra, dobra, a nie, tu już jest, dobra, to już nie będę, kurde, szalał. He, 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 he. Ale zaszalałem, kurde. Ja myślałem, że stamtąd pójdzie fajerwerka, to wtedy by było troszkę lepiej. A to idzie do, do, dosłownie z miejsca, gdzie się jest, więc jak to wybucha w domku, no to troszeczkę można się zdradzić. Dobra, na razie nikogo nie widzę. To jest dobre, ale w sumie jeszcze nikogo nie znaleźli. Na jedenaście hidersów jeszcze nikogo nie znaleźli. Czyżby po raz kolejny nieogary? Nie no, dopiero żeśmy grali, no to wszystkich znaleźli, to halo. Hmm, ciekawe, my friend. Czy kogokolwiek znajdą? O, czekaj, kogoś znaleźli. Okej, jedna osoba padła. Obserwujmy tak tutaj dookoła. Tak patrzę, czy jakieś niki się tutaj gdzieś nie kręcą, ale... Ale nic nie widzę. Nic nie widzę, my friend. Okej. Tak więc sobie po prostu siedzimy, możemy sobie porozmawiać, prawda, o życiu, jak tam w ogóle minął dzień, możecie napisać i możecie w sumie, czekajcie, możemy zrobić dzisiaj taką akcję interaktywną, kurde, skoro pewnie mnie i tak w domu nie ma, a, a, ale lubię sobie gdzieś tam później ewentualnie czytać wasze komentarze. Ostatnio zrobiliśmy taką akcję na Instagramie, to było w sumie parę dni temu, ale tak, tak jak to widzicie, ale to dla mnie było wczoraj. I możecie mi napisać swoją... Tam było, że ulubioną liczbę. To nie, to nie, to nie, to nie. To już było, powiedzmy, żeby, żeby wymyślić coś innego. Możecie napisać swoją ulubioną potrawę. O. Co lubicie po prostu sobie jeść? Czy na obiad, czy na śniadanie. Nie ma to w ogóle żadnego znaczenia. Może w ogóle nie lubicie jeść, nie wiem, może wolicie sobie wypić wodę, kakao, mleko, cokolwiek, ale po prostu napiszcie swoją jakąś ulubioną potrawę. Zobaczymy, czy, czy, czy gdzieś macie podobne preferencje do mnie, bo ja na przykład śniadanie, no to głównie płatki z mlekiem, to, to na pewno.
Obiad zbytnio jakoś nie jest wyrafinowany, znaczy wyrafinowany, no po prostu jest kurczak, tak, makaron, czy, czy ryż, czy coś, nie, a ewentualnie jakaś tam zupka ogórkowa, czy jakaś, mm, aż bym se zjadł normalnie. Tak więc no tego typu rzeczy możecie ewentualnie pisać. Zobaczymy, czy, czy, czy lubicie jakieś rzeczy, których ja nie lubię, ewentualnie może lubimy takie same. Nie wiem. Może się okazać. I dobra, cały czas jest dziesięciu hidersów, nie? Ja mi się wydaje, że ja zaraz, kurde, sobie wyskoczę i zacznę sobie biegać po prostu. Bo ja nikogo jeszcze tutaj nie widziałem w pobliżu, znaczy jedną osobę raz widziałem i tylko tyle, nie? Ja se stanę w ogóle tu. Bo, albo, albo dobra, tu, tu, tu se stanę, o. O, proszę bardzo. No i, no i tyle. Ja bym się kuźwa w ogóle ruszył, nie? Bo... Co to za strzały? Tak se patrzam tutaj, nie? Tam jakiś garnek ucieka. Nie bez kitu, tak, tak, se, tak se po prostu płażę. No dobra, czterech hunterów jest, już coś tam zaczęli bić. Tak se w ogóle połażę, nie widzę żadnego gościa. Tu se pójdę tak. W ogóle się schowam może za drzewem. O, tu się schowam. <laughs> Nie, dobra, tak tutaj. O. Taka sobie doniczka stoi. Albo nie, czekaj, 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 czekaj. O. No tej doniczki nie widać w tym momencie z poziomu gdzieś tam wioski czy czegoś, więc dobra, a ja w, te, w tym momencie widzę troszeczkę więcej niż bym był w domu. Powiem wam szczerze, dobra kampa, chociaż nie wiem, czy nie za dobra dla takich tam ludzi, chociaż nie no, czterech hunterów, więc no ludzie, to spięcie dupę, kurde, ja wam tu puszczę fajerwerka i miałknę. Dobra, tam ktoś tam strzela, biegają. You can use miał. Miau! I tak mnie nikt nie usłyszy, bo jest on za daleko. Dobra, tam gdzieś ktoś biegnie. Tam w ogóle się strzelają, biją. Pa, pa, patrz jaka walka, patrz jaka walka, co tam się dzieje? Szkoda, że nie mam Optifine, to by wam przybliżył, ale tam się kurde ostre rzeczy działy. <laughs> Okej, zginął. A jeszcze ktoś tam ginie, dobra. Nie, czy to ten zginął, to yy, Hunter zginął. Z rąk Hidersa. <laughs> czterdzieści parę sekund zostało, dobra. No to my to wygramy, to ja tu w ogóle się nie muszę... Ale szczerze mówiąc, fajna kampa. Polecam, bez kitu. Wbić sobie tutaj. Dobra kampa. Yeah. Podejrzewam, że nie byłoby jakoś strasznie łatwo znaleźć. Dobra, jolo, kurde, dwadzieścia parę sekund zostało się, będę tam pierdzielił. Gdzie wy jesteście, kurde? Chodźcie się pizgać. Halo? Uhu. Yeah. Tam w ogóle ktoś slime'em jest? What the fuck?
Miau, kurde, puszczamy se fajerwerki, co się dzieje, rozpierdziel, jolo. Ja w ogóle świnią se będę chyba, nie? O, no bądź świnią, o, dobra, będę świnią. A dobra, już za późno, już wygraliśmy, yeah! <laughs> Co to było, jaki easy win dosłownie, nie? Bez kitu, coś ostatnio, już któryś raz z rzędu na tej mapie nie, nie są w stanie nikogo, ten, czasami tam zostawała jedna osoba czy coś, ale kurde tak, żeby nikogo w ogóle nie znajdywać? To naprawdę ciężko, nie? Dobra, bieremy se Hidersa standardowo. Ocelot pet, o kurde, mam peta ocelota, czekaj, gdzie to, gadżety? Yy, nie, to nie tutaj, to będzie tutaj pety. O, mam ocelota i mam świnkę, proszę bardzo. Ocelocik, taki mały ocelocik, fajnie on za mną sobie chodzi. I taki słodki ocelocik. No i jeszcze mam oczywiście peta świneczkę, która sobie po prostu może też za mną chodzić. Taka fajna świnka, taki Ruben normalnie, nie? To jest Ruben. To jest dosłownie Ruben. <laughs> Co tam ja jeszcze mam? Dobra, to schowaj się. Okej, tak się chowa. Gadżety, co ja mam na tu? Mam T N T, mam paintballowe guny, Bat Blaster, what? Bly. O kurde, dobre. Dobre. Ble, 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 ble. <laughs> Ble, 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 ble. Baty, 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 baty. Ble, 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 ble. <laughs> Okej, co mamy tu jeszcze? Pobawmy się gadżetami troszkę. Love Potion, to nie, nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego. Co ja tu mam? Mam jeszcze to T N T, mam Melon Launchera i mam Paintball tego. Dobra, Melon Launcher, proszę bardzo. Pum. Ehe. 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 <laughs> Zobaczymy, jak nam tym razem runda pójdzie. Jaka będzie mapka i w ogóle. Tu jeszcze sobie muszę wybrać tylko... O! Wybrałem se Swapper Hider. Hihi. Okej, to jest ta mapa, co była wtedy. Dobra, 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 robimy to samo. Czekaj, gdzie, gdzie, gdzie jest doniczka? Doniczka, no, bierz doniczkę, dobra. Ja idę teraz dosłownie w to samo miejsce. Dosłownie w to samo miejsce, naprawdę. Bo to była jedna z najlepszych moich kamp, jakie znalazłem do tej pory, nie? Czekajcie, to było... Nie było tu, to było tu, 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 tu. Tutaj to było. Nie, tutaj. Tak? Tak, dobra. Ja tu będę stał. Ja tu będę stał, bo mówię, to jest jedna z najlepszych kamp, moim zdaniem. Jest gdzieś na skraju mapy. Normalnie tutaj stamtąd gdzieś nie jest widoczna, bo tu drzewa zasłaniają. Zresztą pokazywałem wam, wam to wcześniej. Jeżeli nikt mi tutaj nie przyjdzie z hidersu po prostu, czy nie będzie uciekał, ewentualnie ktoś z radarem, no to powinni mnie nie znaleźć. Więc ja sobie tak postoję po prostu. No i tyle. <laughs> Nie no, mógłbym się wbić gdzieś tam na, na drzewo na przykład, czy coś, bo doniczka to jednak jak się schowa taką gdzieś za drzewkiem czy coś, no to jest naprawdę mało widoczna. To jest jedna z najlepszych tutaj mm, w sumie przedmiotów, dzięki którym można się schować, bo jakieś tabloki czy coś, no to jeżeli się nie schowasz w miejscu...
Moja kampa! <laughs> A chciał chyba w to samo miejsce. Uj. Chciał chyba w to samo miejsce tutaj się wbić. No okej. To miejmy nadzieję, że ta tamta doniczka mnie po prostu nie, nie zwiedzie, nie zdradzi, czy coś w tym stylu, że nie zacznę uciekać na przykład w tą stronę i oni zaczną mnie na mnie bić, potem dopiero tamtego. Dobra, już pierwsza osoba poległa. Tapiok Angel. Tapiok, Tapiok Angel, kurde, poległ. Zobaczymy, zobaczymy. No miejmy nadzieję, że coś jednak dzisiaj sobie jeszcze uda, ugramy po prostu w Hidersach na przykład. Bo w Hunterach to tam wiecie, no. To jest no. Chciałbym przetrwać do końca rundy sam. W sensie, że na przykład zostałoby tam minuta czy ile i zostałbym tylko ja i by nie mogli mnie znaleźć. To było naprawdę coś fajnego, nie? Że dzięki mnie na przykład Hidersi by wygrali. To bym myślał, że było całkiem spoko. Nie? Ale mi świeci teraz, kuźwa. Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. La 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 la. La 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 la. Panowie, ja jestem tutaj, ale może jeszcze nie, bo to cztery minuty, to jeszcze nie tutaj, a mnie tu nie ma w ogóle. W sumie po co mam puszczać cokolwiek tak naprawdę mówię, bo to jest trochę takie robienie sobie pod górkę tym bardziej, tak? To, że to, że to daje tam plus dwa gemsy. Ja nie zbieram tych gemsów, ja głównie chcę wygrać, ewentualnie się dobrze bawić, no i, no i tyle, no. Ja się nie będę tam przejmował tymi gemsami, kuźwa, kabel. Kabel. Ja sobie kiedyś, kurde, kupię jakieś słuchawki w końcu bezprzewodowe, bo jednak przewód ma zawsze to do siebie, że wiecie, jak trzeba coś szybko wstać od komputera, czasami potrzeba, no to w tym momencie po prostu ten kabel, no to wiecie, tu trzeba pilnować, żeby nie przygnieść, żeby coś. A tak po prostu bym sobie odszedł od komputera i tyle, i ewentualnie sygnał bym stracił, chociaż jestem ciekaw, jak to one dokładnie działają. No bo one powinny mieć chyba jakiś coś na U S B wpięte do komputera, pewnie tak? I to coś jak na Bluetooth chyba by działało, coś na takiej zasadzie. Tylko wtedy na przykład dane słuchawki by trzeba było chyba ładować, ewentualnie baterię wymieniać. No nie wiem, możecie mi ewentualnie napisać, ewentualnie jakieś może polecicie w sumie. Dużo komentarzy by wtedy było, kurde, jak możecie napisać swoją ulubioną potrawę, jeszcze byście mi zaczęli polecać słuchawki, no to kurde, to naprawdę to by się działo, nie? Dobra, zostało dziesięć, trzy minuty, to jest jeszcze dużo czasu. Dużo czasu, więc jeszcze się tutaj nie jarajmy, że wygrałem, jeszcze, jeszcze można to przegrać, prawda? Chociaż jeszcze nikt się nie kręcił tutaj w tej mojej okolicy. I dobrze, i dobrze, mi, mi to nie potrzeba. Nie. Ostatnio jak się tutaj jedno ciacho, kurde, zakręciło, to przegrałem od razu, więc mi tam w ogóle nic nie potrzeba, nie? I'm behind ya. <laughs> Ktoś napisał, że jestem za tobą. <laughs> No, wrong way. <laughs> Jakiś, kurde, tutaj gościu bardzo pewnie się czuje, ewidentnie.
W ogóle Tytan. Ma, ma najpierw ma, ma niebieski nick, że jest hidersem, ale wcześniej ma ty, Titan napisane, że nie wiem, ma jakąś chyba klasę kupioną po prostu, że ma chyba dużo życia, czy coś takiego. Może, może o to chodzi. <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy. W sumie tam były jakieś, są chyba cztery klasy hidersów, tak? Bo jest ten zwykły, co, co swapper, że można się zmieniać po prostu, powiedzmy, jakąś tam rzecz, to jest całkiem spoko. Jest instant hider, że bardzo szybko się chowa po prostu, że bardzo szybko jest stabilnym blokiem. Jest... I są jeszcze jakieś dwie klasy, nie pamiętam, nie pamiętam. O, ja się może tak siądę po prostu, oj, tak, oj, se, i se, o, i se będę. <laughs> There's no way in. Legend. Co oni mają tu za klasy, kuźwa? Legenda, ja jestem legendą, kurde, nie? O, czekaj, tu już coś więcej było. Halo, halo, dobra, nie, poszli sobie, dobra. Infestor Bug. Lol. Dobra, jeszcze ośmiu zostało i, i minuta coś. No to mi się wydaje, że Hidersi mimo wszystko wygrają, bo jednak ośmiu zostało. No to musieliby naprawdę teraz ostro zacząć kosić, tak? Mają minutę. Raczej nie, im się nie uda. Bez kitu. Ale myślałem, że zostanę jako jedyny, a tak ośmiu. Ostatnio wykosili tutaj wszystkich na tej mapie, a teraz co? Takie dobre kampy mają? Widzicie, widzicie, dobra kampa, dobra kampa. Niby na wierzchu ktoś myślał, kurde, no bez sensu, ale jednak w rogu i, i doniczka malutka, to jest, to trzeba się skupić, żeby takie coś zobaczyć. Jakbym tu był dużym blokiem, no to mogliby ewentualnie tego nie zobaczyć. Jakbym się w ogóle mógł zmienić w tego, w stone blocka, to było zarąbiste. <laughs> Stone bloki tutaj by stanął, no nikt by nie znalazł, nie dałoby się wtedy, to tylko radarem. Tam ktoś sobie łazi, dwadzieścia sekund. Eee. Tak kilka sekund przed możemy puścić sobie fajerwerkę, czemu by nie? Jeszcze se miałknę. dziewięć, osiem, siedem, pięć, cztery, a jeszcze se puszczę fajerwerkę. Jolo! Wygraliśmy! Je! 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 <laughs> Ale siedmiu zostało, to jest masakra. To bardzo easy win był moim zdaniem w tym momencie też. Dobra, myślę, że to będzie na tyle w tym odcineczku. Znowu wyszedł tam dwudziestominutowy odcinek. No z Hide and Seeka jakoś tak zbytnio wychodzi, bo tam dwie, trzy rundy się zazwyczaj gdzieś gra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się jak najbardziej spodobał. Nie zapomnijcie zostawić gdzieś tam łapeczki w górę, komentarza. Może pamiętajcie o tych swoich ulubionych potrawach, to tam możemy ewentualnie sobie yy, powymieniać jakimiś przepisami, jakimiś ulubionymi potrawami, ewentualnie jakieś coś możecie napisać, co jeszcze nie jadłem, a polecacie na przykład i tak dalej, i tak dalej. O tych słuchawkach też możecie ewentualnie napisać, bo jakiś czas temu właśnie miałem plan sobie coś takiego mm, zakupić właśnie, jak będę miał hajsy, to, to zobaczymy, zobaczymy. Może jakieś w końcu bezprzewodowe słuchawki sobie kupię, to by było całkiem okej. A póki co ja się z wami żegnam. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się.
I chowajcie się. Cześć!